Witamy Was bardzo serdecznie w naszym studiu Świętego Mikołaja, w nowym cyklu dla rodziców, wychowawców. Dzisiaj w naszym studiu gościmy małżeństwo Martę i Macieja Ruszkowskich. Witam serdecznie Was.
Dzień dobry.
Zaczniemy od tego, jaki temat dzisiaj poruszamy, jaki problem. Myślę, że dotyczy on wielu rodziców, wielu wychowawców. Mianowicie czas, tak, który nie jest z gumy i jest tak, że nieraz rodzice umęczeni potrzebują tego czasu dla siebie. Niekoniecznie chodzi o jakieś nie wiadomo jakie wyszukane przyjemności, ale nawet zwykłe czynności domowe, jakaś praca, czy goście przyjdą. Potrzebujemy tego czasu. Co zrobić, żeby zająć czymś dzieci, ale też tak konstruktywnie, żeby nie było tak, że zostają nam tylko bajki, internet. Ale najpierw jeszcze może parę słów o sobie powiecie. Jesteście małżeństwem od 10 lat, tak? I macie piątkę dzieci.
Masa sytuacji, w których musimy te dzieci jakoś zagospodarowywać im ten czas.
No dobrze, i co jak przychodzi taki moment, nudzi mi się?
Bardzo pomaga ilość tych dzieci, że one same się ze sobą naprawdę dużo bawią. Nasze dzieci takie mają tą zdolność i sami wymyślają zabawy.
No właśnie.
I to jest bardzo duży plus.
Wy macie łatwiej stosunkowo, jeżeli chodzi o tę kwestię.
Tak, tak. Jeśli o to chodzi, to naprawdę jest łatwiej, bo oni już mają takie swoje jakby role, w które wchodzą, nie? Jest jedna córka, która bardzo lubi, jest takim chodzącym pomysłem. Coś to na jakiś pomysł, tu coś wymyśli, tutaj coś...
Wodzirej taki.
Tak, i ona super się sprawdza w tej roli i wtedy aranżuje zabawę z młodszymi dziećmi i oni naprawdę bawią się, potrafią się cały dzień bawić. Najpierw oczywiście jest wielkie szykowanie tej zabawy, <laughs> które trwa pół dnia i dopiero jest zabawa właściwa. Ale naprawdę to trzeba im przyznać, że bawią się super ze sobą.
Aha.
Zauważyłam też, że wystarczy im dać naprawdę jakieś takie małe inspiracje. Na przykład też widzę, jak dużą rolę ma duża przestrzeń. Na przykład posprzątany, wysprzątany pokój, w którym nic nie ma i tam zaraz się pojawia jakaś aktywność. Ktoś coś przyniesie, ktoś tego, już tam się zaczyna toczyć życie. Natomiast w zabałaganionym pokoju taka sytuacja takiej spontanicznej zabawy zdarza się rzadziej, nie?
Mhm.
Co one jeszcze robią? Obserwacje ludzi na przykład fajne.
Mhm.
Miały taki moment, że bawiły się w klub detektywistyczny. To też Maciek rzucił im inspirację, że wydrukował takie karty z Kaczora Donalda, gdzie są naprawdę mnóstwo takich prostych rzeczy, na przykład jak możesz się przebrać za kogoś. I I one potem to czytają, są takie faktycznie zafascynowane, albo jak prowadzić obserwacje. No i one faktycznie siedzą, że akurat mieszkamy naprzeciwko sklepu, to siedzą i obserwują, nie? Że wyszedł pan z czerwoną koszulką, co kupił? No ewentualnie tam mogą się domyślać, co kupił, nie? I potem to zapisują. <laughs>
Czyli tak jakby usystematyzować, no, co pomaga, wielodzietność. <laughs> No ale wiadomo, każdy ma swoją drogę i też są różne tutaj sytuacje i tak dalej.
Tak? Sytuacja.
Także to tak z uśmiechem, ale na pewno to jest bardzo cenne, jeżeli jest rodzeństwo.
Mhm.
Dalej właśnie tak Marto mówiłaś o tej przestrzeni, to też jakby trochę wymaga od nas rodziców, prawda, żeby to zaaranżować, żeby nawet zmobilizować dzieci do sprzątania, prawda?
Porządek, tak. Mhm. Mhm.
Jakoś tak wdrażać je.
Ciężkie.
Trudne to jest uczyć.
Ciężkie, u nas to jest ciężkie, tak.
Znaczy, zauważyłem przez te wszystkie próby, przez te wszystkie setki prób zaciągnięcia dzieci do sprzątania, no, że najłatwiej to wychodzi, jak albo to jakoś obrócimy we zabawę, a na pewno jak sam biorę w tym udział. Jeżeli ja przyjdę i powiem, sprzątajcie tu, ja tu przyjdę, coś jeszcze zrobię, a wy tu w tym czasie sprzątajcie, no to idzie to jakoś, ale to widać, że to już nie jest ta sama frajda.
Dzisiaj na przykład sprzątaliśmy ze stoperem, były rozwalone klocki i po prostu jak najszybciej. To się super zaangażowali, w 43 sekundy sprzątali wszystkie klocki z podłogi. Maciek robił kiedyś z nimi filmik poklatkowy, ustawił na początku sprzątania telefon i potem to się nagrywało, nagrywało, one sprzątały i potem zmontowali fajny filmik z
No, tam z pół godziny i potem
No, świetnie.
tego.
Czyli cały czas widzimy, że tutaj znowu się kłania to zaangażowanie rodziców. Tak właśnie Maciek wspomniał też wcześniej.
one skądś to wzięły, że one niekoniecznie to same wymyśliły.
Tak, też niekoniecznie od nas, nie?
No jeżeli nawet wymyśliły, to się zainspirowały. Na przykład pojechaliśmy na obóz ornitologiczny do Kaliszan nad Wisłą, przez ulicę nawet, no to obserwują, gdzieś oglądają, a ten śpiewa, o zobaczcie, a ten coś.
Obserwują.
I tak samo też z tego naszego balkonu sobie też trochę tam tych ptaków przylatuje. Także też takie zaznajomienie z przyrodą myślę, że no bardzo dzieci inspiruje.
Inny pomysł jest taki, który chyba same nawet dziewczyny na nie wpadły, robienie kawiarenki w kuchni po prostu. Zrobiły nawet parę razy tak, że same coś upiekły, najstarsza nasza Magda po prostu zrobiła jakieś ciasteczka, no i potem napisały razem menu, że można zamówić herbatę, można zamówić wodę z cytryną, można zamówić, nie wiem, jakieś resztki obiadu, które zostały. Ostatnio nawet narysowały własne pieniądze, więc kawiarenka była płatna tym razem. I też się dużo w to bawią. Kiedyś też zaprosiliśmy gości, to ja już im tam bardziej pomogłam coś przygotować, upiec. Bardzo fajnie się też to zaangażowały.
Czasem obiad podajemy w formie kawiarenki. Znaczy to dzieci, ja jestem wtedy klientem. <laughs>
To też z tego, co mówicie, to taka mi refleksja przychodzi, że jeżeli chcemy nawet doraźnie, że tu i teraz szybciutko zająć czymś z dziećmi, bo nagle nam coś wyskoczyło, że musimy. To dobrze jest jakby długofalowo gdzieś sobie przygotować to zaplecze, nazwijmy to. Te dzieci że już gdzieś się zapoznały, zainspirowały czymś wcześniej, kiedy rodzic ma czas na to, tak? A przychodzi moment, że nagła potrzeba, żeby się czymś zajęły i one już jakby mogą sobie to gdzieś odtworzyć, gdzieś już znają pewne tematy, pewne zabawy, pewne pomysły gdzieś zostały.
No. Myślę, że sprzęty różne, na przykład rzeczy plastyczne. My zawsze mamy gdzieś tam w szafie rzeczy, z których one po prostu mogą swobodnie wziąć i coś robić. Weronika zwłaszcza bardzo dużo z tego korzysta. Robi, nie wiem, jojo na przykład wymyśliła, wzięła dwie pokrywki od słoika, sczepiła je plasteliną, przyczepiła do tego sznurek i zrobiła jojo. I ona mnóstwo takich rzeczy robi. Ma właśnie dostęp do tych rzeczy, takich plastycznych. No wszelkie jakieś tam puzzle, układanki to też jest jakby oczywiste, ale też są inspiracją, bo na przykład nasze dzieci robią własne puzzle, nie? Że narysują rysunek i potem no to na puzzle i albo na przykład fajne się bawią ostatnio w prezenty, szykują sobie nawzajem prezenty. Polega to na tym, że pakują wzajemnie sobie rzeczy, które należą do nich. <laughs> Potem na przykład biorą kwiatka, ozdabiają go spinkami do włosów, mówią, że to jest choinka i <laughs> stawiają pod tym prezenty.
No ale to świetne, cały wachlarz, całe spektrum słyszę różnych pomysłów, ale jakoś tak nie chce mi się wierzyć właśnie, że, znaczy wy mówicie o tym, że macie, że inspirujecie, ale właśnie, że dzieci same z siebie to wszystko, no dzieci są kreatywne, ale musi gdzieś być ta kreatywność rodzica, ta taka otwartość, chęć poświęcenia tego czasu.
Także tak są.
Czy dobrze myślę?
Tak, myślę, że jest. Znaczy to naprawdę nie jest dużo. Nie wiem, ja z nimi czasem siądę i coś narysuję. Albo siądziemy i coś pośpiewamy. To jest takie, naprawdę ja nie robię tego dużo. To przynajmniej w moim takim subiektywnym odczuciu, ale im to wystarcza, jak widać, nie? Że takie pyk i one już same potem idą, nie?
Myślę, że ważne, żeby spróbować nawet te 15 minut albo pół godziny dziennie, żeby spróbować coś z dziećmi porobić, nawet jeżeli jest dużo bardzo innych rzeczy.
Przez takie długofalowe podejście, to, że czują, że wiedzą, że tata kocha, bo często czyta, często jest, często gdzieś zabiera, czy przykładowo, prawda? To może to łatwiej też dzieciom wtedy przeskoczyć, jakby wyskoczyć, tak? Z tych emocji trudnych.
Sprawdza się u nas fajny system wyjść, czyli takiego indywidualnego czasu dziecko-rodzic. Dla Piotrka, który ma 3 lata, to wystarczy wyjście po chleb. I dla niego to już jest takie, byłem z tatą i on już to tak przeżywa, potem opowiada to następnego dnia.
Aha.
No dla starszych dziewczyn to wyjście po chleb to już nie byłaby <laughs> atrakcja.
No już musi być Komand.
Ale też naprawdę proste rzeczy w stylu, nie wiem, pojechanie na przegląd samochodu. Myślę, że to jest takie ważne, żeby właśnie był ten czas sam na sam. Oni oczywiście się kłócą o to, ile razy ty byłaś, jak to ostatnio było, a ty ostatnio miałaś dłużej.
A ja nie byłem, a teraz ona 2 razy pod rząd, a ja miałem za krótkie.
Tak. Ale myślę, że to jest naprawdę jest takie ważne i widać potem właśnie owoce tego, że no tak to dziecko jest takie bardziej otwarte, takie...
Czyli da się, przy piątce dzieci da się, tak?
Da się, no bo to naprawdę to nie trzeba wielkich rzeczy robić, no. Naprawdę, to są rzeczy, które robi się i tak się robi, nie? Tylko że trzeba po prostu zwrócić na to uwagę, żeby było to robione sam na sam, nie? Ja idę do sklepu, zabieram kogoś, Maciek idzie coś załatwić, zabiera kogoś. A przy okazji, że tam jest nasze wyjście, no to dobra, to choć kupimy sobie coś, nie wiem, dobrego, nie?
No dobrze, ale to też jest takie ciekawe, bo tak po nitce do kłębka, z takich praktycznych, codziennych rzeczy wyłania nam się to, że musimy mieć jakieś tam, tak, poukładanie pewnych spraw i też może też taki kierunek obrany, że po coś to wszystko. Macie taki kierunek jasny, który pozwala właśnie łatwiej wytyczać te codzienne sprawy, gdzieś tam sobie układać, prawda, że nagle nie odwraca się wszystko do góry nogami, bo wiemy, że na przykład chcemy wychować dobrze dzieci, a nie tylko, że o, bo są i nie wiem, chcemy mieć jak najwięcej czasu dla siebie i sobie tylko odpoczywać, a no dzieci niech sobie tam rosną.
Mamy. <laughs> Znaczy, co no, jesteśmy osobami wierzącymi, także myślę, że gdzieś z tego wynika ta nasza historia, że tak widzimy nasze powołanie i nasze miejsce w świecie, właśnie jako rodziców, też jako małżeństwo, że to jest chyba jakieś takie źródło tego wszystkiego, nie? Widać wielokrotnie doświadczyliśmy takich sytuacji, że kiedy nie było między nami właśnie zgody, nie wiem jakby to nazwać, były takie dni, kiedy byliśmy naprawdę cięci na siebie, co się słowem nie odzywaliśmy. Ma to potem ogromne przełożenie na cały nasz dom, no przede wszystkim na nas, że oboje mamy po prostu wtedy beznadziejne dni, ale to też się odbija na dzieci, nie? Na mnie to w ogóle bardzo się odbija, nie wiem, jak krzyczę na nie wtedy, no jest wtedy źle, nie? Po prostu musimy się...
Taka zwykła codzienność, gdzie się zmagamy normalnie, prawda?
Tak, ale to jest naprawdę taka o wiele trudniejsza codzienność, nie? Że jest wtedy trudno i właśnie musimy mieć ten dialog między sobą, musimy się pogodzić, żeby było dobrze, nie?
Tak.
To ja to w 100% się pod tym podpisuję, że to tak funkcjonuje, nie? Że musi być między nami coś, co można nazwać, nie wiem, jednością albo sztamą.
Mhm.
To jeszcze tak nawiązując może trochę do tego, co ja wcześniej mówiłem o dzieciach, że od nich według mnie właśnie też jako małżeństwo możemy się uczyć takiej gotowości zawsze wejścia z powrotem w tą relację taką przyjacielską, przyjazną. Dawać taki sygnał, że słuchaj, no wiadomo, że tutaj no nie zgadzamy się, jakby no ta sprawa nie jest załatwiona, ale tak ogólnie
Sprzyjam ci.
Oboje jesteście też z rodzin dużych. Maćku, ty jesteś z takiej bardzo dużej rodziny wielodzietnej.
tak można powiedzieć.
<laughs> Pochwalcie się, ile macie rodzeństwa, jeśli mogę zapytać.
Ja mam tylko troje. <laughs>
Tylko troje. No na dzisiejsze czasy tylko troje rodzeństwa.
Ja mam troje.
No, ja mam 7 sióstr i 4 braci.
No to szacunek, gratulacje dla rodziców.
Ja myślę, że trzeba to powiedzieć, że to, co właśnie wypracowali Maćka rodzice, mając tyle dzieci, bardzo my dużo z tego korzystamy, nasza rodzina, że oni właśnie dużo, nie wiem, czytali, rysowali, wymyślali, pokazywali tym dzieciom i myślę, że to jest, bardzo z tego dużo korzystamy my jako kolejne pokolenie.
No właśnie. Bardzo Wam serdecznie dziękuję. Dziękujemy w imieniu całej ekipy Studia Świętego Mikołaja. Dziękuję Państwu. Bardzo nam miło gościć u Was w Waszych domach, na Waszych ekranach. Tak, nie dawajmy może zbyt dużo przykładu siedzenia przed ekranem, więc <laughs> naszym dzieciom, więc już zakończymy ten odcinek. <laughs> Bardzo serdecznie dziękujemy i zapraszamy na kolejne odcinki z naszego cyklu.